Hej, z tej strony Conchee i pierwszy raz widzicie moją twarz. Tak, e, stwierdziłem, że będę nagrywał od dzisiaj z kamerką. Znaczy ogólnie to zobaczymy, jak to pójdzie, jak to wyjdzie w praniu tak naprawdę. Bo to nigdy nie wiadomo, czy mój sprzęt w ogóle podoła czemuś takiemu. Ale no, możemy, możemy spróbować, tak. E, ja już tutaj do was wracam do gry. E, widzimy się w nieco innej scenerii niż zawsze. Ostatnio to były jakieś tam let's playe z platformówek i tak dalej, i tak dalej. Tym razem, e, coś zupełnie innego. Moja stara miłość, można tak powiedzieć. Gra, w którą gram od dwa tysiące dwunastego roku, więc no, szmat czasu, bądźmy szczerzy, sześć lat. Z przerwami oczywiście, także to żeby nie było. I stwierdziłem, że w sumie to czemu by nie zagrać jakiejś jednej bitewki randomowej, a nuż widelec wyjdzie. Będzie z tego jakaś ładna powtóreczka. Zobaczymy. Eee, zagramy sobie dzisiaj... Niech będzie ten T trzydzieści cztery trzy, ponieważ go lubię. Dobra. Wchodzimy do bitewki. Losowa bitewka. Zobaczymy, jak to będzie. W ogóle dziwnie się trochę czuję, stojąc tak z kamerką i tak dalej, i tak dalej. Ale zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Może zostanie kamerka, może nie. To wszystko to się okaże w praniu. Także jeszcze poprawa mała fotela. Wy tego wszystkiego nie widzicie, jak nie ma kamerki, także ja to sobie często macham rękoma. Tak. Będziecie musieli do tego przywyknąć. Także no. Zobaczymy, jak to będzie. I need win. Okej, co by tu ze sobą zrobić? Dobra, pojedźmy może... Pojedźmy na środek. Zadamy może zawsze jakiś damage. W ogóle rzuciło nas trochę unlucky, bo jesteśmy na dziewiątkach, to nie jest najlepsze losowanie do tego czołgu, no ale zobaczymy. Oczywiście penetracji tutaj nie zaznamy, jeśli mamy szczery, no sto siedemdziesiąt pięć, to na dziewiątkach to tak bieda, bieda, panie, bieda. No ale zjedziemy sobie tutaj, spróbujemy podjechać tam, gdzie ten T pięćdziesiąt cztery mod jeden sobie jedzie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej. Na razie F P S-y wszystko działa, życie procka jest ok. Nie no, spoko, spoko. Może zostanie kamerka na zawsze. Zobaczymy, zobaczymy, jak przyjmie, zobaczymy, jak przyjmiecie tą kamerkę. Także no. Podjedziemy sobie tutaj. Ten T pięćdziesiąt cztery mod jeden jest najwidoczniej ślepy. sto pięćdziesiąt. A ja się nie świecę, o dziwo. Ja się o dziwo nie świecę. O, dostał parę. Bo było widać, e, na jego wieżyczce. Cisza, panie, cisza. Tylko co, tylko ten T trzydzieści cztery trzy? Teraz spota, bo on mnie pewnie zaświecił. A? O, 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 o. Nie, nie opuszczę. Nie opuszczę na ciepąka.
A może jednak bym opuścił? O, S T A dwa. Jest arta? Nie ma arty! Och, jak dobrze, jak wspaniale. Przepraszam, że tak sobie... Are you fucking kidding? Nie, no, no nie wierzę, no to zakampiony tam przy tym, no serio. No, Jezus. To nie będzie dobra bitwa, coś tak czuję. Dink. <laughs> Co ty wieżę chciałeś przebić, człowieku? Zastanów się. Co tego T czterdzieści trzy widać? Chujowo. Dobra, przycelujmy w tego. Skoro nie ma arty, to możemy sobie tutaj stać wesoło. Przycelujmy sobie w tego patrzata. Może wyjedzie jeszcze raz. Zobaczymy. Ja tak będę co chwilę sobie zerkał, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. Trzeba by na pewno. Oczywiście powiadomienia, przepraszam. Wyciszę już telefon. Zawsze na nagranie coś wskoczy. Zawsze. Po prostu. Nie lubię tego. Bardzo tego nie lubię. Nie no, przestawili się. Trzeba coś zrobić, no. Tamtych w ogóle zgwałcili. No, widzę, widzę. Tamtych zgwałcili w ogóle. No i chyba trzeba będzie golda zapakować. Ja jeszcze nic nie zrobiłem. O Jesus. O fuck. Okej. Może? Weszło! Wow! Nie spodziewałem się, naprawdę. Nie spodziewałem się, że to wejdzie. O Boże, tam jest jeszcze S T R V. O fuck, to był błąd wyjazd ten. To był błąd. Au, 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 au. Się udało? Nie, jednak nie. Jednak się udało. Udało się. Aha, jest trzy siedem, więc to jest G G. W tym momencie już. Fuck. Brak opuszczenia wiała. Dobra, spróbujmy nastukać trochę damage'u. No. Co nam innego pozostaje. Cześć, tygrys. Może? Nie, no dobra, spróbujemy to wyciągnąć. Dobra, okej, fokus. Fokus, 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 fokus. Trzeba klepać, ha. Surprise. Wejdzie. Z golda wejdzie. Kurde, ocho się wycofało. Niedobrze, no stary. Czemu mi to zrobiłeś? No patrz, mnie w plecy bije. Co oni się nie mogą nim zająć?
Może sobie znaleźć przyjaciół. Nie, to jest Lost chyba. Może jakimś cudem tam ci skap... Boże! Naprawdę? Noż kurwa, no co za ham. Dlaczego oni nie chcą na niego wyjechać? sto H P. Nie, no, to jest Lost. To jest stuprocentowy Lost. Jeszcze Ding z Golda. Dobra, teraz wyjedzie na mnie. To, to, to ten wyjedzie. Przejechał. No, heja banana. To jest bitwa, super. Dobra, tysiąc pięćset weszło. Jakoś, ale będzie minus. Dobra, no to w nagrodę machniemy sobie jeszcze jedną bitewkę. Może to wygrają, bo przecież oczywiście Batchat musiał trzy pechy wsadzić. Trzy. Bo tamci debile nie mogli do niego dojechać. No ale dobra, to już whatever. Nie obrażajmy graczy, nie obrażajmy. Bądźmy, bądźmy fair po prostu. Bądźmy fair. Dobra, no to ze względu na to, że tutaj w tej grze mam nick Generał Patton, to tutaj widać, no to zagramy sobie Pattonem. Nie jestem, nie, nie gram tym czołgiem za dużo ostatnio. Czy ogólnie, chuj, w ogóle prawie nie gram tym czołgiem. Często, żeby nie było. Więc muszę się nauczyć, żeby patrzeć w kamerkę tutaj, a nie tutaj na bok na monitor. To jest e, dziwna rzecz. Ale dobra. A, o, topkę wylosowałem. Nawet spoko mapę, dobra. To zróbmy coś, zróbmy, zróbmy damage. Zróbmy damage. Gdzie tutaj pojechać, żeby zrobić damage? Ci oni przeraszują, mają siedemdziesiąt pięć, dwie arty. To mnie boli, nie pojadę tam, są dwie arty, będą łoiły, na pewno we mnie, jestem zielony. E, dobra, tam. Pojedźmy sobie tam. Nie chcę też jechać na środek, bo arty mają tam idealny przestrzał, a tam się może nie wyspotuje, tam gdzie jadę. To takie myślenie taktyczne, calculated. Zobaczymy. Niedawno dopiero wymaksowałem ten czołg, także więc to, to uczę się nim grać dopiero tak naprawdę. O, tak powiem. Uczę się nim grać. Załogę mam prawie żeńską, tak delikatnie żeńską, żeby było. Znaczy dowódca jest ze względu na to, żeby mieć szósty zmysł, czyli tą magiczną żarówkę nad, nad czołgusiem. Także więc no. Zobaczymy, jak to będzie. We will see.
Te dziesiątka na środku. Tam w ogóle nic tam nie pojechało, czyli dobrze, że tutaj jadę. Czasami nie ma sensu jechać po prostu na jakąś flankę, tylko po to, żeby jechać na flankę. Skoro nikogo tam nie ma nawet na tej flance. Wychylmy się. Sprawdźmy, czy tutaj nic nie ma. O, lightweight. Uwielbiam to w tym dziale, po prostu uwielbiam. Za czterysta trzydzieści taką piękną plombę można strzelić komuś. Och. Ach. Aż po prostu to jest coś wspaniałego. O, arta jedna K D. Jedna arta strzeliła, to dobrze, dobra wiadomość dla mnie. Nie będzie wycelowała. Przejadę sobie tutaj na drugą. To też uwielbiam w tym czołgu. Tylko że wjechałem jak retard. Zaraz zbiorę. Koleś, ale jedź, no. Wiem, że tu jest Emil grający na wieżę i to będzie bola-, bolesne dosyć. Serio? Serio, jeden strzał, Morak. Serio. Jesus fucking... Ugh. Nienawidzę. Po prostu nienawidzę. Zaraz pewnie setka gdzieś się pojawi. O, a nie mówiłem? On tutaj nie opuści. Ja spróbuję tą setkę jakoś pokarać. Setka ucieka. O Jezus. Myślałem, że skręci. cztery, trzy. Boże, czy ty to widzisz? Jak ja nienawidzę tego kampiącego gówna. Po prostu haters gonna hate, ale... O! Jest! Jest Hami prostak, jest. No, pokaż się, pokaż się, pokaż się. No. Co tyle cię wystaje, tak? Stoi tam. O, shit. Trochę mało H P. To H P by się przydało. Jednak bądź co bądź mają przewagę. Jeśli właśnie chodzi o ten parametr. Co nie jest zbyt dobre. Mam być szczery. Teraz spróbujmy zrobić to, co ten Primo Victoria próbuje. Pokazać tylko łepetynkę. Łepetynkę to ja mam w miarę twardą. Weszło. czterysta siedemnaście. Ładnie. Nice. Arta bombnęła. Pilot tam widzę robi swoje. Nasza W Z-ka jakoś tak, nie wiem, nie podoba mi się jej styl gry. Setka nadal weszło.
Weszło. Ja ich tutaj mogę wystrzelać na tym przejeździe, o ile pilot będzie świecił. O ile pilot przeżyje. Tam jest jeszcze U D S i I S U. Dobra, czyli damage tam jest. Okej, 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 okej. To to na spokojnie. Na spokojnie. Nie ma co, nie ma co szarżować. Jesteśmy aż w tak dogodnej pozycji do szarżowania. Wejdzie? Uhuhu, nice! Nice. To było akurat nice. Jedna arta żyje. To nie może być akurat problem. No może tutaj celować. Bajo. Dobra, dobra. Robimy wyciąg, robimy wyciąg. Pomalutku, pomalutku, spokojnie. Trzeba jakoś to taktycznie rozegrać. Tam jest to Primo Victoria. Ja tutaj chyba podjadę. To nie jest taki głupi pomysł, żeby w tym momencie podjechać. Bo tutaj będę miał osłonę za kamyczkami. Będę mógł robić damage. A o to w tym chodzi w tej grze. Żeby robić damage. U D S ucieka. Szkoda. Bo jest ich dwóch. To niedobrze. Ciężko ich będzie zaświecić. Ja tutaj sobie stanę. O, już się świecę. To jest dla mnie dobra informacja, ponieważ... Nie jest dla mnie dobra informacja, że się świecę. Okej, nie trafiła. Ktoś mnie strzelił, ale nie trafił. Dobrze. Dobrze. U D S widzę robi, robi swoje. O, shit. Ja też robię swoje. Ja też robię swoje. Niech wyjedzie za tego budynku. O, jest on po drugiej stronie. Dobra. Mamy problem zasadniczy, ponieważ zaraz nam wyjadą na artę. Ładnie, ładnie, dobrze. J W Tiger P ściągnął. Dobrze, nie ma arty. Czy już luzik, to jest wygrane, to jest G. Ja oczywiście teraz nie zrobię damage, bo jest w tyłku. Chociaż może na tym U D S-ie się uda? Jest tam? Jest! Dobrze, weszło. Jedziemy po S T G. O, widać, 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 widać go, widać, widać. Co, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Gdzie go widać? Tu go widać. O Boże, gdzie to poleciało? Czy ta W Z nie może sobie poradzić z tym S T G, naprawdę? Ale dobra, jest trzysta, dobry, dobra, dobry mecz, dobry mecz. Trzy fragi wyciągnięte. Okej, to rozumiem, to rozumiem. Jest okej. No, także jeden obejrzeliśmy porażkę, ale drugie zwycięstwo. Jest okej, jest okej. Podobało mi się, podobało mi się. Ładnie weszło, mały wyciąg był, także więc jest okej.
I jest ok. O, i nawet misję zostałem. I jeden żeton. Wspaniale. Trzecia klasa. Super. Super duper. Udas oczywiście zrobił więcej, no ale to typowe. Nawet na plus wyszedł. Ile expa. I lajki. Rezerwa osobista w porządku. Dobra. Dziękuję bardzo za uwagę. Dajcie znać, czy podobają wam się takie odcinki z World of Tanks. Trzymajcie się. Do zobaczyska. Chaos.